Odwagi łyk i ruszaj, odwagi łyk i ruszaj dziś. Odwagi łyk i ruszaj, odwagi łyk i ruszaj.
To możesz zamknąć, znaczy daj ten. Możesz to zamknąć, ale...
Patrz no!
Odwagi łyk i ruszaj dziś.
Gdzie muzyka?
Są wakacje, kochani, bez spiny luźno. Bawcie się z nami, zanim będzie za późno. To lato z parkami, w górach, nad wodą, w lesie. Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień. Wakacje, kochani, ciepło, bębny dudnią. Zacieszajcie z nami, zanim będzie za późno. To lato z parkami, muzyka się niesie. Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień.
Praży słońce, pot na czole, czas jechać nad wodę. Nie zapomnij wziąć krótkich galot. Starzy brzdące, autem, cugiem czy na kole. Letniskowe pokoje albo pod na namiot. Jak kto woli, co kto lubi, byleby się nie nudził, czubił, rozumu nie zgubił. Wszyscy razem tu dziś, górale, hanysy czy Kaszubi. Psy do budy, puste kluby, czas na plener gruby. Głośnik w dudni, chłodzi się wódka w studni. Jeden nie pił od 100 dni, drugi pije od 2 dni. Wszędzie pełno wrażeń, kolejki przy rolbarze, kawały, komentarze, planów i marzeń. Miłość i muzyka idą w parze. Rano odgłosy natury, wstali gospodarze. Potem muzyka z fury i mnóstwo wydarzeń, a wieczorem bal przy ognisku i gitarze.
Długi rozbieg i wysoki skok. Jak zobaczysz taki lot, nie musisz pytać się kto. Trzoda, czapki, ręczniki i klapki. Chillujemy nad wodą, jak chcesz, to chodź się z nami napić. Piwo i grill, wiem też, to lubię. Za te ciepłe dni oddałbym ostatnią stówę. I gdy przyjdzie zima, to nie przejmuj się nic. Szybko wrócisz do tych chwil, Odpalając ten beat. Wiem, ty też chcesz poczuć ten temat. To lepiej się spiesz, bo czasu już nie masz. Kończy się lato, do zobaczenia za rok. Szukaj nas na koncertach, tam odnajdziesz tą moc. Szkoda, że lato mamy tylko 3 miesiące, ale dzięki temu te 3 miesiące są tak gorące. Tam gdzie słońce, tam odnajdziesz trzodę, brat. Kończy się sezon, lecz nie kończy się świat.
Są wakacje, kochani, bez spiny luźno. Bawcie się z nami, zanim będzie za późno. Lato z parkami, w górach, nad wodą, w lesie. Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień. Wakacje, kochani, ciepło, cieszacie z nami, zanim będzie za późno. Lato z parkami, muzyka się niesie. Bawcie się z nami, zanim przyjdzie jesień. I'm so fucking happy.
Trzymaj, nie? Ej, trzymaj, trzymaj, łapy w powietrzu ma, nie? Kurde, trzymaj!
Wyszarpnęłam go, nie chciałam go zostawić, ale nie sądziłam, że go rozwalę.
Wziąłeś go na grill?
Stój. Kupiłam je w Holandii.
Patrz, a ja wyszedłem, jestem czysty.
W dupę.
No i patrz, i zaciągnął. No i chuj. Dobra. No, zostaw.
Ale to jest nara.
Zostaw, zostaw!
Nie, trzeba na dwa. 2 złote internet. Tri z telefonem.
Majcie łoty na te telewimkach. <laughs> Dobra.